Cena, jaką producenci ustalają za obecne flagowce, już spokojnie przebija 3, 4 czy nawet 5 tysięcy złotych. Ale czy za połowę tego da się zrobić porządny flagowy telefon? Ja jestem Arek i zapraszam Was do recenzji Xiaomi Mi 9. W zestawie, jak to w Xiaomi, małe, prostokątne pudełko, tym razem w fajnych, mieniących się kolorach, a w środku kluczyk do tacki SIM i przejściówka na słuchawki, papierologia oraz etui, a dalej zostaje nam już tylko telefon i ładowarka z kablem USB-C. Ładowarka dołączona w zestawie oferuje tylko 18W moc ładowania. Aby w pełni wykorzystać możliwości telefonu, musimy dokupić szybką 27W ładowarkę przewodową. Ok, a teraz wygląd. Prawa strona to przyciski głośności i przycisk blokady. Z lewej strony znajduje się slot na dwie karty nano SIM oraz mamy tu jeszcze przycisk asystenta Google, który możemy programować i poza asystentem możemy uruchamiać dzięki niemu np. aparat. Dostępnych jest kilka opcji tego przycisku. Z góry widzimy mikrofon do wyłapywania szumów oraz powrót podczerwieni, która zniknęła w Xiaomi Mi 8. Służy ona do sterowania urządzeniami multimedialnymi. Na dole znajdziemy wejście USB-C i dwa grille, z jednej strony mikrofon, a z drugiej pojedynczy głośnik. Tak, dobrze słyszeliście, po raz kolejny dostajemy tylko pojedynczy głośnik. Niemal cały frontowy panel zajmuje tutaj wyświetlacz. Jest on pokryty szkłem Corning Gorilla Glass 6, które ma być odporne na upadki, ale za to nie trudno zdobyć na nim ryskę. Na górze producent pozbył się krytykowanego przez wiele osób notcha i zastąpił go małym wcięciem w kształcie łezki. Na dole, pod ekranem bródka także uległa znacznemu zmniejszeniu. Nad wcięciem u góry mamy mały głośnik do rozmów oraz po prawej stronie mamy małą białą diodę powiadomień, a po lewej w ekranie zatopiony jest czujnik zbliżeniowy i czujnik światła. Przez zastosowanie tutaj tej łezki nie ma miejsca na zaawansowany skaner twarzy jak w Mi 8. Z jednej strony jest to mały krok wstecz, jednak dostajemy za to ładniejszy wygląd i w sumie odblokowywanie twarzą działa piekielnie szybko, o ile zapewnimy odpowiednie warunki światła. Odblokowywanie nie działa po ciemku, a także telefon ma problemy, jeżeli mamy okulary przeciwsłoneczne. Drugim sposobem na odblokowanie jest czytnik linii papilarnych zatopiony w ekranie. Tutaj też z jednej strony mamy delikatny krok w tył, przez to, że czytnik w ekranie jest wolniejszy od czytników na pleckach, ale tak naprawdę są to milisekundy i skanowanie naszego palca jest również szybkie i dokładne. Musimy tylko dobrze trafić w podświetlany wzór, a wtedy nie będzie żadnych problemów. Telefon dobrze radzi sobie nawet z wilgotnym palcem, czy też przez szkło ochronne. Barierem jest możliwość zmiany animacji odblokowywania.
Tył urządzenia, w moim wypadku czarny, zdawałoby się nudny. Jednak jest on hipnotyzujący. Ta lustrzana czerń ładnie połyskuje w świetle. Bliżej lewej krawędzi mamy trzy aparaty, z czego jeden ma obwódkę dodającą uroku i pod nimi jest dioda doświetlająca. Aparaty wystają mocno poza obudowę. Niweluje to trochę etui z zestawu, jednak mimo to nadal one wystają. Niestety, jeżeli chcemy dobrą jakość zdjęć, musimy godzić się na ustępstwa. Tył pokrywa szkło Corning Gorilla Glass 5. Nie mógłbym też pominąć tego, że telefon strasznie się palcuje, ale sprawa wygląda identycznie we wszystkich flagowcach ze szklanym tyłem. Cała bryła jest dobrze wyprofilowana, dzięki czemu telefon idealnie leży w dłoni, ale przez zastosowane materiały jest śliski i trzeba uważać, aby nam nie wyleciał. No chyba że nosimy go w etui, tracąc połowę uroku Mi 9. W dwóch słowach, smartfon wygląda świetnie. Jego jakość wykonania stoi na wysokim poziomie, więc albo stawiamy na wygląd, albo na bezpieczeństwo. Dookoła telefon otacza wypolerowana aluminiowa ramka. Dostępna jest jeszcze niebieska wersja telefonu oraz lawendowo-fioletowa, ta przypominająca bardziej kolory z pudełka. Producent przygotował również wersję z transparentnymi pleckami, gdzie umieszczono imitację podzespołów, jak to było w Mi 8. Nic na razie nie wiadomo o dostępności tej wersji w Polsce. Za wyświetlany obraz odpowiada 6,39 cala ekran Super AMOLED w rozdzielczości Full HD+ z gęstością powyżej 400 ppi. Przez proporcję 19,5 na 9 łatwiej jest mi obsługiwać telefon jedną ręką, Mi 9 jest niemal tych samych rozmiarów co Mi 8, a jednak ma większy ekran i wydaje się być smuklejsza. Wyprofilowanie tyłu powoduje, że chce się z niego korzystać. Nie czuję potrzeby montowania do telefonu ekranu Quad HD, jeżeli oferowany tutaj wyświetlacz jest ostry i ma bardzo dobre kolory. Xiaomi zrobiło bardzo dobry ruch, zaopatrując swoje telefony w OLED od Samsunga. Jasność na poziomie 430 nitów jest dobrym wynikiem, a może być podbita nawet do ponad 600 w mocnym świetle. Więc minimalna i maksymalna jasność stoją na bardzo dobrym poziomie, a czerń jest prawdziwą czernią, co w połączeniu z trybem ciemnym pomaga nam zaoszczędzić sporo baterii. Ostatnio, poza samym MIUI, sporo aplikacji udostępnia ciemny motyw. Wyświetlacz obsługuje DCI-P3 oraz HDR10. Tym razem wcięcie nie przeszkadza w wyświetlaniu powiadomień na pasku, a mam też wrażenie, że telefon lepiej sobie radzi z dostosowywaniem aplikacji do wcięcia i do proporcji ekranu, z czym Mi 8 miał czasami problemy. Mi 9 obsługuje tryb Always On Display i pozwala nam spersonalizować wyświetlany obraz. Nie zjada on tak dużo baterii jak w poprzedniku. Xiaomi jest pierwszym producentem, który wydał telefon ze Snapdragonem 855 i stał się liderem pod względem wydajności w popularnych benchmarkach. Ale czy tą wydajność widać w porównaniu z poprzednim procesorem od Qualcomma? Moim zdaniem widać. Już Mi 8 działała szybko, ale tutaj praca jest jeszcze płynniejsza. Telefon bez problemu obsługuje gry na najwyższych detalach i nie grzeje się mocno.
MIUI dodaje tryb Game Turbo, dzięki czemu telefon skupia się na pełnej wydajności w grach. Nowy Snapdragon wykonany jest w 7-nanometrowej technologii, dzięki czemu jest wydajniejszy, a zarazem bardziej energooszczędny. Razem z GPU Adreno 640 i w moim wypadku 6 GB RAM na 64 GB wbudowanej pamięci, telefon, jak już wspomniałem wyżej, daje sobie radę nawet przy wielu aplikacjach jednocześnie i jest piekielnie wydajny. W Chinach dostępna jest jeszcze wersja z 8 GB lub 12 GB RAM oraz maksymalnie 256 GB pamięci. Nie wiem, kiedy taka wersja pojawi się u nas w Europie. U nas jest jeszcze tylko wersja 6 na 128. Pamiętajmy, że telefon nie ma wejścia na kartę pamięci. Sprawdziłem telefon pod kątem działania, jeżeli ma zajętą niemal całą pamięć i stwierdzam, że ciągły komunikat o braku wolnej pamięci nie robi wrażenia na Mi 9. Nie odczułem spadków wydajności. Całość działa pod kontrolą Androida 9 z nakładką MIUI 10. MIUI w wersji 10 stawia na prostotę i nawigację gestami, a zarazem poprawiając delikatnie wygląd swojej nakładki. W stosunku do wcześniejszej wersji zmieniły się ikonki, suwaki głośności, ulepszona została sztuczna inteligencja, usprawnione zostały powiadomienia. Ja korzystam z telefonu tylko poprzez sterowanie gestami. Przesiadając się na telefon, który tego nie ma, odruchowo już staram się mazać po ekranie. Nie ma jednak problemu, aby ustawić przyciski ekranowe. Po raz pierwszy Xiaomi umieściło trzy aparaty w swoim telefonie i wyszło im to całkiem dobrze. Pierwszy to jest teleobiektyw odpowiadający za dwukrotny zoom 12-megapikselowy ze światłem 2.2. Przy nim mamy tą ładną świecącą się obwódkę. Następny to jest aparat główny 48 megapikseli ze światłem 1.75. Jest to matryca Sony IMX 586, wyposażona w technologię Quad Bayer, gdzie cztery sąsiadujące ze sobą piksele 0,8 nanometra mają ten sam kolor, więc mogą razem zbierać informacje o obrazie, tworząc jeden piksel 1,6 nanometra. Ma to sprawiać, że telefon będzie w stanie rejestrować zdjęcia w rozdzielczości 12 megapikseli z niską ilością szumów i wysoką jasnością. Ale jak ma się to w praktyce? Ano bardzo dobrze. Po udanym aparacie Mi 8 w Xiaomi Mi 9 mamy nareszcie aparat, który może konkurować z flagowcami pokroju Samsunga czy Apple. Pod aparatem głównym znajduje się jeszcze 16-megapikselowy aparat z szerokim kątem ze światłem 2.2. W rzeczywistości żaden z trzech aparatów nie ma optycznej stabilizacji. Aplikacja do zdjęć to standard w MIUI. Przesuwając w lewo i prawo zmieniamy pomiędzy nagrywaniem wideo, slow motion, zdjęciami. W menu mamy opcję zdjęć w 48 megapikselach, jednak poza dużo większym rozmiarem te zdjęcia niewiele wnoszą. Lepszą jakość więc osiągamy, robiąc standardowo zdjęcia w 12 megapikselach.
A one w dobrych warunkach są świetne. Mamy bardzo ładne kolory, zdjęcia są ostre, mają dużo detali, dobry zakres tonalny, HDR jest delikatny i poprawia jakość zdjęć, nie podbijając przesadnie kolorów. W wypadku teleobiektywu również nie można się do niczego przyczepić. Jest jednym z lepszych w telefonach. Szerokokątny aparat może łapie trochę mniej szczegółów, ale za to łapie piękne, szerokie kadry. W ustawieniach możemy wyłączyć korekcję zniekształceń i wtedy zdjęcia mają więcej szczegółów na rogach, ale dostajemy za to te zniekształcenia. Wszystkie trzy aparaty poza HDR-em wspierają jeszcze sztuczną inteligencję, która pomaga nam dostosować ustawienia do warunków. W słabym świetle główny aparat radzi sobie nieźle, chociaż przez brak stabilizacji nie zawsze poprawnie dobiera ekspozycję. Mocna redukcja szumów pozbawia zdjęcia trochę szczegółów. Z pomocą przychodzi nam tryb HDR, a także tryb nocny. W zasadzie to ten tryb nocny w głównej mierze ratuje nocne zdjęcia. Dzięki niemu kolory są odpowiednio dobrane, zdjęcia mają więcej szczegółów, widać różnicę między zwykłym trybem a nocnym. Teleobiektyw nie działa w nocy i ze zbliżenia odpowiada wtedy 48-megapikselowy aparat główny. Kamera z szerokim kątem nie nadaje się do zdjęć nocą. Tryb portretowy działa bez problemu, telefon dobrze wycina tło i dodatkowo po zrobieniu zdjęcia mamy możliwość ustawienia poziomu rozmycia, a także mamy dodatkowe opcje do edycji zdjęcia. Aparat do selfie to 20 megapikseli ze światłem 2.0, zrobimy nim dobre, szczegółowe zdjęcie, nie będziemy musieli wstydzić się naszych selfie. Kolory są odpowiednie, a dodatkowy tryb HDR wspomaga jakość zdjęć. Wideo nagramy nawet w rozdzielczości 4K w 60 klatkach na sekundę. Jednak tylko w 30 klatkach zadziała nam elektroniczna stabilizacja, która działa dobrze i powoduje, że obraz jest płynny. Mamy możliwość nagrywania szerokokątnym aparatem, jednak nie ma możliwości przełączania się pomiędzy aparatami podczas nagrywania. Ogólnie wideo jest dobrej jakości, a według DxOMark jest to najlepsze wideo z dostępnych aktualnie flagowców. Niestety, ale w temacie głównego głośnika nie ma żadnej poprawy w stosunku do poprzednika. Jest to tylko pojedynczy głośnik, który gra dobrze, głośno, czysto, ale jednak brakuje tutaj głośników stereo, szczególnie że w Pocophone dało się to zrobić. Może tak jak w Mi 8 będzie się dało włączyć ten tryb, modyfikując ustawienia. Na słuchawkach za to jest bardzo dobrze. I tutaj nie ma się do czego przyczepić, zarówno na kablu, na przejściówce, czy też po Bluetooth. Smartfon obsługuje aptX HD, a poza tym w opcjach programistycznych sami możecie wybrać sobie kodeki Bluetooth. Szkoda, że nie mamy tutaj wejścia jack, ale Xiaomi zdarzyło już nas do tego przyzwyczaić. Z łącznością nie miałem problemu. Telefon obsługuje wszystkie dostępne pasma, GPS szybko łapie fixa i nie gubi zasięgu. Pomaga tutaj podwójny GPS zastosowany przez Xiaomi. Bateria w tym urządzeniu to 3300 mAh. Jest mniejsza niż w poprzedniku i przez to myślałem, że będzie rozczarowująca. Jednak w połączeniu z energooszczędnym procesorem telefon bez problemu osiąga SOT na poziomie 5 godzin przy graniu w gry, zdjęciach i włączonym LTE do ponad 6 nawet 7 przy korzystaniu z telefonu w sieci Wi-Fi. 18W ładowarka dołączona w zestawie ładuje telefon lekko ponad godzinę. Dodatkowo możemy dokupić zestaw szybką ładowarkę bezprzewodową 20 W oraz 27W ładowarkę na kablu. Dzięki szybkiej ładowarce na kablu i autorskiej technologii Charge Turbo do 70% telefon naładujemy w 30 minut. Świetną wiadomością jest to, że nareszcie da się ten telefon ładować bezprzewodowo. Podsumowując, Xiaomi Mi 9 nie jest idealny, ale jest aktualnie najtańszym z nowych flagowców. To może się długo nie zmienić, a wcale za najniższą cenę nie dostajemy najsłabszych podzespołów. Snapdragon z Mi 9 jest wydajniejszy nawet od Exynosa z Galaxy S10 dostępnych w Europie. Potrójny aparat powoduje, że nikt teraz nie zarzuci Mi 9, że odstaje od aktualnych flagowców. Pięknie mieniące się w świetle plecki, które są na pewno jeszcze ładniejsze w innych wariantach kolorystycznych, dodają tej otoczki premium. Z plusów trzeba odnotować dodatkowy przycisk z lewej strony, który możemy zaprogramować wedle uznania. Plusem, a zarazem minusem jest szybkie i bezprzewodowe ładowanie. Fajnie, że jest, ale powinna być do tego przystosowana ładowarka w zestawie. Na plus także skaner linii papilarnych, który działa dokładnie i szybko, a jeszcze lepiej od niego działa odblokowywanie twarzą. Bateria również mnie pozytywnie zaskoczyła i nie liczyłem, że tyle będzie w stanie wytrzymać. Do minusów urządzenia trzeba zaliczyć brak optycznej stabilizacji, brak portu jack, głośników stereo, brak możliwości rozbudowy telefonu kartą pamięci. Minusem też trzeba moim zdaniem uznać śliskie wykonanie. Efekt jest fajny, ale dla bezpieczeństwa telefon trzeba chować w etui. Ponownie Xiaomi pokazało flagowca, który ma genialny stosunek jakości do ceny, ale też nie wprowadziło nic innowacyjnego. Została tutaj użyta po prostu najlepsza dostępna aktualnie technologia. Wiele osób zastanawia się pewnie, czy warto przechodzić z Mi 8 na Mi 9. Moim zdaniem nie. Mi 9 jest aktualizacją starszej wersji. Zostały tutaj poprawione niemal wszystkie zarzuty i dostaliśmy telefon niemalże kompletny. Ale czy są one na tyle znaczne, by porzucić starszego brata? Moim zdaniem nie. No ale jeżeli zastanawiacie się, czy w ogóle warto kupić Xiaomi Mi 9, moim zdaniem tak, ponieważ Xiaomi wypuściło flagowca, który w żadnej kwestii nie ustępuje konkurentom. Oferuje najnowszą technologię w najniższych pieniądzach. Jednak moim zdaniem roboczo nazwijmy Mi 10 będzie dopiero przełomem w firmie. Liczę na innowacyjny telefon, który, jak już zapowiedziało Xiaomi, będzie trochę droższy, ale pewnie w granicach rozsądku. A pamiętajcie, że w tym roku mamy dostać także nowego Mi Mixa, flagowego przedstawiciela serii Redmi oraz Pocophone w drugiej wersji. Na koniec mam dla Was konkurs. Na kanale miesięcznie przewija się około 95% osób bez subskrypcji. Chciałbym, aby było nas więcej, ale też żeby zostawienie suba coś Wam dawało. Razem ze stroną Gearbest, która już niedługo obchodzi piąte urodziny, postanowiliśmy zorganizować konkurs na dwie sztuki Xiaomi Mi Band 3. Zasady konkursu są banalnie proste. Wystarczy po pierwsze subskrypcja kanału, po drugie miło będzie, jak dasz łapkę w górę i w trzecim punkcie musisz napisać w komentarzu gotowe. To tyle, spełniając te trzy punkty bierzesz udział i możesz wygrać Xiaomi Mi Band 3.
Gearbest jest to jeden z największych sklepów z elektroniką z Chin, poza AliExpress. W tym roku obchodzi swoje piąte urodziny i przynosi nam trochę zmian. Po pierwsze, zmienia się logo i wygląd strony. Jest teraz nowocześniej i bardziej przejrzyście. Sklep stawia teraz na trzy najważniejsze kwestie. Jakość, niskie ceny i zabawa. Coraz więcej produktów jest oferowanych z wysyłką z polskiego magazynu, czyli po prostu ze Słubic, a te z Chin puszczane są wysyłką, która pomaga uniknąć dodatkowych opłat. Dodatkowo, jeżeli nie spodoba się nam kupiony przedmiot z Gearbest, możemy zwrócić go do polskiego magazynu w Słubicach. A w przypadku gwarancji telefon przesyłamy do Hiszpanii. Urodziny sklepu trwać będą przez połowę marca. Ja zachęcam Was do dołączania do grupy Chińskie Promocje na Facebooku, link macie w opisie. Tutaj w pierwszej kolejności lądują promocje dostępne m.in. na Gearbest. Dotarliśmy do końca materiału. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o nowym flagowcu od Xiaomi. Na dzisiaj to wszystko. Do następnego, cześć!